Po ciepłym i słonecznym weekendzie jutro będziemy musieli zmierzyć się z chłodnym i mokrym poniedziałkiem. Katarzyna Lewandowska, witam Państwa i zapraszam na prognozę pogody. W nocy następować będzie powolna przebudowa pola barycznego, wyż odsunie się nad Rosję, a od zachodu wkroczy chłodny front atmosferyczny związany z niżem z nad Skandynawii, ale jeszcze prawie w całym kraju noc pogodna i bez opadów deszcz tylko w pasie zachodnim, a na termometrach od dziesięciu stopni na północnym zachodzie do siedemnastu na wschodzie. Jutro załamanie pogody. Front związany z niżem obejmie prawie całą Polskę i czeka nas pochmurny dzień z opadami deszczu i mrzawki. Jedynie południowo-wschodnia część kraju pozostanie w zasięgu wyżu i tutaj ma być ładnie, słonecznie i bez opadów. Temperatura też wyraźnie zróżnicowana, bo spodziewamy się od jedenastu stopni w Zielonej Górze do dwudziestu ośmiu w Lublinie i w Rzeszowie. To popatrzmy, co u nas. Początkowo noc na Dolnym Śląsku jeszcze pogodna i bez opadów, a po północy już wszędzie deszcz, a na termometrach od dziesięciu stopni w Jeleniej Górze do trzynastu w Legnicy i we Wrocławiu. Jutro od rana wszędzie chmury, duże zachmurzenia, miejscami słabe opady deszczu lub mrzawka. Po południu nadal deszczowo, ale opady mają być słabe. Więcej deszczu spadnie w Sudetach. Chłodno, nawet bardzo, bo od tylko dziesięciu stopni w Jeleniej Górze do czternastu we Wrocławiu. Ciśnienie wzrośnie do tysiąca dziewięciu hektopaskali, wiatr północno-zachodni, umiarkowany, biometr niekorzystny, warunki dro- drogowe pogorszą opady deszczu. I to już wszystkie informacje pogodowe. Miłego wieczoru Państwu życzę. Do zobaczenia.